Dzień dobry. O ile Kajtka zna chyba każdy miłośnik starych gratów, o tyle ten cudak ukrywa się skrzętnie do dziś. A szkoda, bo jest to chyba jedyny rejestrator z czasów P R L u, zbliżony wymiarami powiedzmy do kasety magnetofonowej. Gdy zachodni miłośnicy kolekcjonowania dźwięków otrzymali coś takiego, w Polsce właściwie nie istniało nic mniejszego od magnetofonu M K sto dwadzieścia dwa, nie wspominając o marnie brzmiącej sto dwudziestce jedynce. Reporterzy amatorzy, nie mający dostępu do dolarów, paradowali z taką torbą i dużą ilością dodatkowych baterii. Tymczasem w gdańskim Magmorze postanowiono opracować mały, w pełni zasługujący na nazwę magnetofon, porównywalny z konstrukcjami zachodnimi. Choć powinienem powiedzieć inaczej. W myśl idei gospodarki centralnie planowanej zlecono Magmorowi opracowanie takiego produktu odgórnie. Tak naprawdę magnetofon ten miał być projektem dla tak zwanego rynku instytucjonalnego, czyli głównie dla mniej istotnych mediów, dziennikarzy lokalnych gazet, rozgłośni radiowych, domów kultury i tym podobnych placówek, którym sprzęt zachodni nie przysługiwał. Dlatego też produkcja nie należała do masowych, aczkolwiek urządzenia zdarzało się widzieć z rzadka w zwyczajnych sklepach w cenie dobrej pensji. Tak więc obok znanego Kajtka, który był jedynym polskim odtwarzaczem, tak zwanym Walkmanem, produkowaliśmy jeszcze jedno podobne urządzenie, ale już nagrywające i monofoniczne. Zapraszam zatem do zwiedzania. Zaczniemy od małego szoku. Nakarmiony bateriami i taśmą magnetofon ważył prawie trzy czwarte kilograma. W tej wadze można było zmieścić kilka zachodnich Walkmanów. Ale cóż, urządzenie profesjonalne to i ciążyć powinno. A jeśli mowa o bateriach, tutaj się poddano. Aż cztery ogniwa A A, czyli dawne R sześć. Pobór prądu około sto czterdzieści miliamperów. Rozbój dwie góra trzy godziny i po bateriach, oczywiście tych P R L-owskich, bo na współczesnych powinien popracować godzin kilkanaście. Baterie wsadzało się do widocznego koszyczka, w którym można było także umieścić akumulatorki i ładować je w samym urządzeniu. Do wyboru typu ogniw służyły bardzo sprytne koszulki izolujące. Jeśli używaliśmy baterii, należało założyć taką na środkową blaszkę. Jeśli akumulatorów, trzeba było ją zdjąć i, żeby się nie zgubiła, założyć tutaj. Jak widać, obok są jeszcze dwie zapasowe. Genialny pomysł.
Nie wiem, czy takie zestawienie brązów było fabryczne, czy ktoś pozamieniał koszyczki, ale w czasach kryzysu lekko nietrafione palety barw zdarzały się często. Bo M sto jeden powstał w najgorszym możliwym okresie, tuż przed stanem wojennym. Inżynierowie z Magmora mieli nie lada zgryz zrobić coś tak zaawansowanego w warunkach braku wszystkiego. I dokładnie tak wygląda ten magnetofon. Z dobrych rzeczy w ogóle był. Akustycznie był całkiem przyjemny, ale o tym potem. Założenia, trwałość i konstrukcja sprzyjająca traktowaniu bez miłości. Spełnione. Niestety w praktyce było tylko gorzej. No i miał wszystko, co potrzeba. Automatykę i ręczną regulację poziomu ze wskaźnikiem wysterowania. Wbudowany mikrofon, głośnik, dwukierunkowe szybkie przewijanie, licznik, pauzę, wszystkie możliwe wejścia i sposoby zasilania. A nawet pasek na rękę, żeby żaden wichrzyciel nie wyrwał urządzenia podczas nagrywania nielegalnego zgromadzenia. I był jednak mały jak na tak wiele. M K sto dwadzieścia dwa nie miał ani mikrofonu, ani automatyki, licznika, ani pauzy. Teraz złe rzeczy. Wygląd. No dobrze, czepiam się może trochę. Ale manipulatory są mocno porozrzucane, a za okienkiem możemy podziwiać flaczki. Co ciekawe, kilka lat później przyszła moda na takie przezroczyste obudowy. Tutaj wesoła sytuacja. Teoretycznie góra powinna być tam, gdzie są przyciski, ale napisy siedzą do góry nogami. Dlaczego? Bo licznik pokazuje cyferki także do góry nogami, więc przyciski są na dole. Ale jak je wtedy obsługiwać? Wybrnięto z impasu. Domyślną pozycją jest stanie na boku. Są nawet nóżki. Tylko wtedy do obsługi klawiatury potrzebny jest człowiek z wielką łapą albo dwie normalne ręce. Wskaźnik wysterowania jest dziełem ludu niemieckiego. Krajowy użyty w serii M K był grubszy i po prostu się nie zmieścił. Użyto zatem elementu importowanego, choć muszę przyznać, że nasz był ładniejszy. Skoro już jesteśmy na górze, rzućmy sobie okiem na mikrofon. Za tą kratką przypominającą to, co można czasem widzieć na ulicach, mieszka sobie miniaturowy mikrofon elektretowy E M sześćdziesiąt. Kto go wyprodukował, nie mam pojęcia, nie figuruje w spisie mikrofonów z Tonsilu. Dźwignia przewijania i pauzy nie ma zatrzasku. Działa tak długo, jak długo jest przesunięta bądź wciśnięta. Gniazdko zasilania jest tym, czym jest, z tym, że minus jest na biegunie wewnętrznym, czyli odwrotnie niż zwykle. Natomiast ciekawa sprawa ma się z gniazdkiem słuchawkowym. Jest ono połączone wprost ze wzmacniaczem głośnikowym, zatem ustawienie wysokiego poziomu głośności grozi ogłuchnięciem, a znowu obniżenie poziomu dźwięku pozostawia niemiły szum wzmacniacza. Za to do gniazdka można podłączyć kolumnę głośnikową i cieszyć się mocą połowy wata. Nie znam powodu, dla którego tak to wymyślono. Rezystor rzędu kilkudziesięciu ohmów rozwiązuje problem natarczywego szumu w słuchawkach.
Drugi dziwoląg znajduje się z boku. Mamy tu olbrzymie siedmiobiegunowe gniazdko. Profesjonalne rejestratory posiadają jednak normalnowymiarowe gniazda, więc już nie narzekam. Dostępne jest tu wyjście sygnału, ale po końcówce mocy, więc tak trochę niefachowo. Wejście wysokoczułe dla mikrofonu i napięcie dla tegoż, jeśli użylibyśmy mikrofonu elektretowego. Obok jest przycisk włączający zapis i pokrętło głośności, które w trybie zapisu reguluje poziom sygnału. I kolejna ciekawostka. Pokrętło na końcu ma zatrzask, który przełącza zapis w tryb automatyczny. Jak się reguluje zapis w trybie ręcznym? Do tego służy wspomniany miernik wysterowania. Należy najpierw wpuścić testowo nieco dźwięków i tak ustawić poziom pokrętłem głośności, żeby wskazówka dobijała do czerwonego pola, nie wchodząc na nie. O poziomach jeszcze opowiem na końcu. Żeby otworzyć kieszeń kasety, należy nacisnąć klawisz Stop. Kieszeń otwiera się z hukiem i kaseta czasem katapultuje się. Ktoś nawet wyżłobił subiektywne kółko, które należy docisnąć, by kieszeń się zamknęła. W ogóle wszystkie sprężyny zostały skradzione chyba z jakiejś ciężarówki. Jest siermiężnie, ale działa. Z tyłu urządzenia znajduje się głośnik. Brzmi okropnie, lecz nie służy do nagłaśniania imprez. Czas złapać za śrubokręt. Po odkręceniu czterech śrubek możemy zobaczyć nagą prawdę. Uczucia mieszane. Z jednej strony porządny laminat, dwustronny zresztą. Żadnych krosów, projekt w miarę poprawny. Z drugiej nie zmieścił się na płytce stabilizator obrotów i powstała płytka dodatkowa, wepchnięta w czeluści, do której prowadzi kolorowy makaron. Niewiele brakowało, a byłoby miło. Kolejne cztery tym razem wkręty i całość uwalnia się od pudełeczka. Dobrze sobie opisać kolory kabelków, bo na pewno zaraz któryś się urwie. A propos, wielkie brawa za ich umieszczenie w jednym rzędzie. Diorowcy z pewnością porozrzucaliby je po całej płytce. No to jeszcze trzy śrubki mniej i znika elektronika. Oto stal i mosiądz, symbole minionej już epoki. Teraz wiadomo, co tu tyle waży. Ale niech sobie waży. Dzięki temu przeżyje kilka najbliższych epok lodowcowych. No, prawie. W późniejszych latach siedemdziesiątych jakiś innowator wymyślił, że najbardziej hałasujące kółko sprzęgające oraz współpracującą z nim nakładkę na koło zamachowe należy wykonać ze specjalnego elastycznego tworzywa. Hałas się zmniejszył, ale po dwudziestu latach tworzywo zamieniło się w plastelinę. A jak wiadomo, zęby z plasteliny zachowują się tak.
I w ten sposób praktycznie wszystkie kasprzaki zostały już unieruchomione. Pech chciał, że w tym magnetofonie użyto takiego kółka. Element ten na szczęście jest już dostępny jako wydruk trzy D, ale żeby go wymienić, trzeba się napocić. Jak działa mechanika napędu magnetofonu? Z nieszczęśliwie umieszczonej płytki stabilizatora obrotów zasilany jest silnik. A że w Polsce silników tak małych robić nie potrafiono, umieszczono najmniejszy, jaki posiadaliśmy, poprzecznie. Aby zmienić płaszczyznę paska napędowego, użyto dwóch kół zamachowych, co się chwali, bo wpłynęło to korzystnie na stabilność obrotów. Ich przenoszenie na rolki podczas przewijania jest cierne, za pomocą gumowych kółek pośrednich. Tak to działa przy przewijaniu do tyłu, a tak do przodu. Natomiast podczas odtwarzania i nagrywania obroty na szpulkę zwijającą taśmę przenosiło owo szczerbate sprzęgło. Teraz już nie przenosi i po kilku sekundach taśma zaczyna się wkręcać. Tutaj dobrze widać, jak wygląda układ mechaniki, gdy taśma jest zatrzymana i gdy jest odtwarzana. Przyjrzyjmy się głowicom. Ta z prawej to głowica kasująca, którą znajdziemy w każdym polskim magnetofonie. Z lewej znajduje się nietypowa wąska głowica uniwersalna. I tutaj także nie znam historii tego elementu oraz przyczyny, dlaczego akurat taką głowicę zamontowano. Ale wyszło to na dobre, o czym za chwilę. Najprawdopodobniej nie jest to głowica oryginalna, gdyż w instrukcji na zdjęciu widać typową głowicę mono z magnetofonów serii sto dwadzieścia. Układ głowic przesuwa się oczywiście po włączeniu odtwarzania, jak również dźwignia autostopu, która jest wpychana przewiniętą do końca taśmą. W tym egzemplarzu sprężyna dźwigni była zbyt słaba i autostop włączał się co chwilę. Pomogło jej zablokowanie. Obok mamy rolkę dociskową, zamontowaną nieco krzywo, co widać na starciu. Mechanika zasługuje już na emeryturę. Brak zębów, luzy, pasek do wymiany, sprężyny humorzaste. Ale udało się zagrać raz jeszcze. Rzućmy okiem na elektronikę. Elementy S M D już istniały, wsadzano je choćby do wzmacniaczy hybrydowych, ale nie zdecydowano się na nie tutaj. Więc jest ciasno. Dotyczy to zwłaszcza kondensatorów, zdecydowanie za dużych. Ten na przykład niepotrzebnie jest dziesięciowoltowy, a ten ma pojemność aż pół milifarada, gdy w torze audio takiego urządzenia wystarczyłaby wartość co najmniej dwa razy mniejsza. Kondensatory stuwoltowe to już całkowita przesada. Przełącznik zapis-odczyt jest najprawdopodobniej importowany, podobnie jak układ L A trzydzieści dwa zero jeden, który stanowią tak naprawdę trzy tranzystory. Czas zajrzeć w schemat.
Jest klasycznie, więc będzie szybciutko. Wspomniany układ zawierający trzy tranzystory i dwa rezystory to wzmacniacz wstępny wraz z korektorem dopasowanym do charakterystyki taśmy oraz wzmacniaczem sterowanym poziomem sygnału dla pracy automatycznej podczas nagrań. Wzmacniacz mocy to polski klasyk czternaście dziewięćdziesiąt, a regulator obrotów także wykorzystuje scalak wrzucany do każdego chyba polskiego magnetofonu i większości gramofonów dziewiętnaście zero jeden. I jeszcze widzimy tu blok generatora prądu podkładu na dwóch tranzystorach, pozbawiony elementów indukcyjnych, zapewne z braku miejsca. Generator ten dostarcza także prądu kasowania, bo tu jest porządne kasowanie, a nie żaden magnesik. No właśnie, i tu miał się film skończyć, ponieważ szczerbata zębatka nie nawinie taśmy, więc magnetofon jest niesprawny. Ale skoro istniały kiedyś samochody na korbę, można spróbować użyć korby tutaj. Na dłuższą metę jest to niepraktyczne, ale do kilkudziesięciosekundowych testów wystarczy. A oto już znany test. Jak zwykle przypomnę, jak brzmi oryginał. Fragment ten postanowiłem nagrać w trybie ręcznym, dbając o poziomy przy dostatecznej dynamice. Następnie odtworzyłem go i przeniosłem w świat cyfrowy. Tak to zabrzmiało. Cóż, najpierw ponarzekam. Słychać przesterowania. Należałoby wyregulować cały tor, być może wymienić kilka kondensatorów. Nie boli to bardzo, ale jest słyszalne. Dynamika też nie szaleje. Po zdjęciu infradźwięków jakieś trzydzieści siedem decybeli od odgłosów silnika. Teraz plusy. Wspaniałe pasmo, sięgające właściwie dwudziestu kiloherców. No brawo, ta głowica czyni cuda. Tak naprawdę to brzmienie jest zbyt jasne, ale to kwestia ustawienia prądu podkładu. Zresztą można go wyrównać w postprodukcji, ograniczając gratisowo szumy.
Cóż, okazuje się, że to urządzenie, mimo różnych niedopracowań, miało potencjał i mogło być źródłem dobrze brzmiących nagrań. Oczywiście rozciągnięte paski i rozklekotana mechanika wprowadza drżenie dźwięku, a rozstrojona elektronika przesterowania. Lecz urządzenia nowe nie miały chyba tych felerów. Szkoda tylko, że gdy je produkowano, mało kto w ogóle wiedział o ich istnieniu. Mimo wszystko pozytywnie patrzę na tę cegłę. Może nawet zamówię te nieszczęsne zębatki i zrobię Magmorkowi remont generalny. A na razie niech sobie drzemie w pudełku po radyjku Eltra. W P R L-u dość często sprzedawano coś w opakowaniach zastępczych. Raz nawet udało mi się kupić ciasteczka z napisem znicze nagrobne sześć sztuk. Były całkiem smaczne. Czas rozwiązać konkurs. Zadanie było podchwytliwe, bo górną obudowę położyłem na dolnej, którą widać przez dziury po klawiaturze. Ale chodziło o zabawę i kilku osobom udało się odgadnąć wynik, czyli osiemdziesiąt elementów. Retrofon powędruje do pana Karola Krawczyka, który pierwszy podał tę liczbę. Miło mi poinformować, że towarów modnych można teraz także słuchać. I choć tematy są podobne, jest to forma zupełnie inna. Wraz z audioteką zapraszam na pierwsze odcinki, link znajduje się pod filmem. Zapraszam także do wspierania kanału poprzez konto Patronite, jednocześnie dziękując wszystkim wspierającym. Do widzenia.